Moi kochani, drogi pamiętniczku, dzisiaj wielki dzień, mój pierwszy w życiu półmaraton, w ogóle pierwszy w życiu bieg jakikolwiek, jeśli chodzi o współzawodnictwo. Także będzie ciekawie. 6 rano pobudka, 7 rano wjechałem na leśniki z dżemikiem i z serkiem. Jestem już spakowany, jestem już prawie przebrany. Jeszcze tutaj mam specjalne skarpetki, które dodają kolor, w szczególności dodaje plus 10 punktów do wydajności i do prędkości, na to liczę. Zaraz ruszam na targi, żeby się rozpakować, oddać w depozyt swoje rzeczy, przebrać, porozciągać, trochę jeszcze nawodnić i tak dalej, i tak dalej. I odzywam się najpóźniej po zawodach. Trzymajcie kciuki, trzymajcie.
3, 2, 1!
No moi kochani, ja już po. Mam nadzieję, że się wszyscy tak dobrze bawili jak ja. Mega mi się podobało, super organizacja, fajnie wszystko jakby załatwione. Chyba też wypuszczali skazanych na trasę z przepustkami. Czas mógł być oczywiście lepszy, jest co poprawiać, liczyłem na szybciej, ale spoko. Pierwsze zawody w ogóle w moim życiu, także jestem absolutnie zadowolony, cieszę się i kolejne przede mną, także mega, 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 mega. Buziaczki.